Jeśli szukasz pełnego bezpieczeństwa, komfortu i dyskrecji, ten film i nasza usługa jest właśnie dla Ciebie. Transport medyczny VIP w TOKARMEDIC zawsze zaczyna się od pierwszego kontaktu. Może być to telefon, mail, a nawet SMS. Nasz dyspozytor zbiera wszystkie niezbędne informacje potrzebne do realizacji transportu. Dowiadujemy się, w jakim stanie jest pacjent, dokąd ma zostać przewieziony, jak wygląda dostępność lokalowa, czyli na przykład klatka schodowa bez windy. Oraz, co bardzo ważne, czy z pacjentem podróżowała będzie bliska osoba. Tym właśnie różnimy się od transportu na NFZ. Zawsze możesz być przy chorej osobie. Nasz zespół przyjeżdża dokładnie tam, gdzie jest pacjent. Do mieszkania, do domu, do ośrodka czy oddziału. To nie jest tak, że ktoś przyjeżdża i czeka na dole. My wchodzimy na miejsce, rozmawiamy z pacjentem, z bliskimi, pomagamy w przygotowaniu się do drogi. Delikatnie przenosimy pacjenta z łóżka na nasze nosze. Jeśli chcesz mieć pewność, że Twój bliski będzie w najlepszych rękach, działamy 24/7, 365 dni w roku pod tym numerem telefonu.